Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy temat to przekąska. Ale zanim przejdę do gotowania i pokażę Wam, co tutaj dzisiaj wymyśliłam, to chciałabym Wam powiedzieć, że aby zachować zdrowie przez cały dzień i pełnię sił, powinniśmy jadać 5 posiłków dziennie i jak ognia unikać jakiegokolwiek podjadania. Przypomnę Wam, że zdrowa przekąska to taka, która zawiera dużo witamin, minerałów i innych substancji odżywczych, które pozytywnie wpływają na nasze zdrowie, ale przy tym mają niską zawartość energetyczną. Mój dzisiejszy pomysł na taką przekąskę to placuszki jaglane. Co nam będzie do tego potrzebne? Słuchajcie, ja już tutaj wcześniej ugotowałam sobie kaszę jaglaną. Ilość to jest pół szklanki, więc tą ugotowaną kaszę jaglaną wrzucam sobie już tutaj do miski. Co będziemy jeszcze potrzebować? Będzie nam potrzebne jedno jabłko starte na tarce. I od razu przechodzę do działania. Nie ma na co czekać. To ma być szybka i zdrowa przekąska, słuchajcie. Wrzucamy jabłuszko. Następnie dodaję 2 jajka. Dodajemy mąkę. I teraz tak. Mąki, tutaj jest 2/3 mąki i 4 miarki naszego koktajlu odżywczego, ponieważ wspaniale nas odżywia, pamiętajcie, zawiera bardzo dużo minerałów i witamin i dlatego właśnie dzisiaj sobie go użyjemy w naszym przepisie. To mamy. I bardzo ważna jeszcze jedna rzecz, mleko. Około szklankę mleka wlewamy sobie do naszej masy. Będzie nam jeszcze potrzebny cynamon. Ja wsypuję tutaj łyżkę cynamonu. Z tymi jabłkami będzie super, super współgrał. I dodaję płaską łyżkę proszku do pieczenia. A dlaczego dodaję proszek do pieczenia, a nie sodę oczyszczoną? To możecie zobaczyć na moim blogu lub na Facebooku Greensalad21. Tam wszystko opisałam i wytłumaczyłam, dlaczego akurat proszek do pieczenia, a nie soda w różnych przypadkach dodajemy różnie i dlaczego. Możecie tam się po prostu zagłębić i poczytać o tym. No i słuchajcie, tutaj na patelni mam już 2 łyżki oleju kokosowego. Podgrzewam sobie.
Tak jak mówiłam, to będzie naprawdę szybkie i pyszne danie. Porządnie sobie musimy wymieszać tą całą naszą masę. Pamiętajcie, że jak ugotujemy kaszę jaglaną, to nie wrzucajmy jej od razu do miski, wszystkie składniki naraz, tylko poczekajmy chwileczkę, jak ostygnie, bo jak dodamy za szybko jajka do takiej gorącej kaszy jaglanej, to mogą się nam po prostu ściąć, a tego nie chcemy. Chcemy mieć po prostu płynną, fajną substancję. Ważne jest też, żeby ta masa... O, sorry. Ważne jest też, żeby ta masa nie była zbyt gęsta. Bardziej, żeby miała taką konsystencję lejącą, niż taką bardzo zbitą, ponieważ nie upieczą się nam te placuszki tak jak byśmy chcieli. Mieszamy sobie porządnie, tak żeby nam kasza jaglana, która nam przystygła, ona się lubi tak, lubi po prostu się tak zbić, więc musimy ją tutaj teraz troszeczkę rozpuścić w tym naszym mleku i jajku. Dla mnie odrobinę jest jeszcze za gęsta ta masa, więc dodaję sobie mleka, około 3 łyżki. No i mieszam dalej. Tak jak widzicie, elegancko <laughs> i ze spokojem. Oj, muszę odstawić na momencik nasz olej kokosowy, bo już tutaj zaczyna się palić. No i co? Bierzemy teraz łyżeczkę i na rozgrzany nasz olej wkładamy porcję naszych placuszków jaglanych. W zależności od tego, jaką mamy pojemność patelni, tyle nakładamy sobie tych placuszków. Mi się zmieściło akurat 3. Zaraz sobie znajdę coś do przewracania tych placuszków. Jak nam się upieką te placki, to fajnie jest położyć je na talerz wyłożony papierem takim kuchennym. Ja akurat smażę na oleju kokosowym, ale możecie tutaj użyć dowolnego oleju.
Pachnie, słuchajcie, super. Pachnie cynamonem. U mnie dodatkowo pachnie jeszcze kokosem. No i wanilią, bo po prostu uwielbiam ten koktajl waniliowy i akurat ten smak, ale możecie dodać do dowolnego po prostu smaku, jaki akurat macie w swoich domach. Już za momencik będzie gotowa nasza pyszna przekąska. Już u mnie domownicy czekają, już czują po prostu ten zapach. Chociaż mają zakaz wchodzenia dzisiaj do kuchni, więc luz. Sprawdzamy. Nie, no jeszcze musimy im chwileczkę dać czas, żeby tak doszły, ładnie się upiekły, żeby nie były w środku surowe, prawda? No i co? Ja myślę, że jest ok. Wykładamy na talerzyk. Wyłączę sobie na chwilę gaz, żeby nie było pożaru. Za momencik do Was wracam. Poszłam po talerz po prostu. Nie byłabym sobą, gdybym nie spróbowała moich po prostu pysznych placuszków jaglanych. I powiem Wam, że są strasznie gorące, ale przepyszne. Po prostu super. I teraz do takich placuszków możecie sobie dodać syrop klonowy, syrop z agawy, jeżeli macie ochotę dodać coś słodkiego. Dla mnie są akurat słodkie, bo w środku jest jabłko, ale może dzieciom na przykład nie smakować, więc możecie dodać spokojnie. Albo troszeczkę właśnie tego syropu klonowego, tego syropu z agawy. Możecie dodać owoce i mamy super pyszną przekąskę na dzisiejszy dzień. Polecam Wam serdecznie. Napiszcie, czy w ogóle udało Wam się odtworzyć ten przepis. Jakbyście mieli jakieś pytania, też piszcie pod tym postem. No i co? Do zobaczenia! Po prostu. Pa!